Dzień dobry, cześć, to jest kolejny odcinek z serii Emisja. Dzisiaj pogadamy sobie znowu trochę o śpiewie harmonicznym, o śpiewaniu na głosy. Kiedyś już o tym trochę było, ale jak wiecie, otworzyliśmy nowy zespół Czarno na Białych, zespół wokalny Czarno na Białych i stworzyliśmy zupełnie nowy skład, mamy teraz nową lokalizację, troszkę startujemy z tym od nowa. E, dlatego dzisiaj znowu trochę pogadamy sobie z Beatą Stasiak, która Wam powie o tym, co śpiew harmoniczny może Wam dać w Waszym rozwoju wokalnym. E, ale w ogóle dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż zwykły, dlatego najpierw czołówka i potem lecimy dalej. Dzisiejszy odcinek będzie trochę, trochę takim vlogiem z całego tygodnia. Ja ciągle kursuję pomiędzy Warszawą a pomiędzy Łodzią i, i z, czasami jestem w studio, prowadzimy zespoły wokalne, a czasami jestem w Łodzi i robimy cały czas, przygotowujemy spektakl Pretty Woman. No i trochę to będzie taki vlog, żeby Wam pokazać, co się wydarzyło w tym tygodniu, a zadziało się naprawdę bardzo, bardzo dużo, myślę. Na przykład to, że w Teatrze Muzycznym w Łodzi już nam wnieśli, wjechała nam scenografia, więc zobaczcie sami. Wczoraj z kolei odbył się koncert Białej Strefy, czyli nasi uczniowie w roli głównej. Już niedługo ten koncert pewnie będziecie mogli zobaczyć na, na kanale, na, na kanale, na naszym YouTubie. Ja mam się jakiś straszny problem w ogóle z wysłowieniem się, sorry. A może jest niedziela, już jest zmęczenie, no ale tydzień był pracowity. E, więc zobaczcie sami krótką sklejkę ze wczorajszego koncertu. No a w czwartek odbyło się kolejne spotkanie naszego zespołu wokalnego Czarno na Białych, jak co drugi czwartek, więc przenosimy się teraz na salę prób, yy, gdzie trwały przygotowania w ogóle do koncertu, bo jak widzieliście, zespół wokalny miał również swoje pierwsze wystąpienie na scenie podczas koncertu Białej Strefy. Więc przenosimy się do sali prób, spotyk- spotkamy się z Beatą Stasiak, z naszą Betty i pogadamy o śpiewie harmonicznym. Koniec gadania głupot.
No i jesteśmy po trzecim spotkaniu naszego zespołu Czarno na Białych. Jest mi niezmiernie miło, że w ogóle cały czas uczysz u nas, że tak to się rozwinęło, że jest taka masa osób już na, w tej grupie. Fajna grupa, nie?
Bardzo fajna grupa, po prostu dawno nie miałam tak fajnej grupy, tak fajnie śpiewającej i z taką fajną energią, naprawdę.
W ogóle śpiew harmoniczny jest mega ważny, nie? Żeby pomimo tego, że ludzie uczą się indywidualnie, to jednak ten śpiew harmoniczny rozwija w zupełnie osobny sposób, nie?
Bardzo rozwija nasz słuch, bardzo rozwija wrażliwość naszą, bo, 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 bo trzeba się zgrać jakby też z innymi ludźmi, więc jakby też inne podejście do utworu w, w tym momencie, do tego, co się robi.
Mhm.
No taki multitasking trochę, taka wielozadaniowość, no, trzeba pomyśleć.
Totalnie, nie? Totalnie. A jakbyś tak miała powiedzieć na przykład jakąś taką jedną główną rzecz, co daje śpiew harmoniczny? Znaczy dla mnie na przykład, jak ja zaczynałem śpiewać w harmonii, jak chodziłem na jakieś zespoły, czy to były na akademii, to zawsze gdzieś ten, mam wrażenie, słuch, wiadomo, ale człowiek też przez to, że to jest grupa, że jest tyle osób, że jest taka masa dźwięku, że człowiek wtedy jakoś łatwiej przebija się przez swoje bariery.
Mhm. To, to, to na pewno, dlatego że jakby nie jesteś sam ze sobą i ze, z tym, co śpiewasz, tylko masz wsparcie, tak? Bo masz parę osób w głosie.
Mhm, mhm.
No, myślę, że takie budowanie jakiegoś poczucia swobody wydobywania z siebie dźwięków, to, to tak jest. Znaczy, dla mnie to w ogóle jest jeszcze zupełnie, no bo ja po prostu kocham, bo ja słyszę tę harmonię i po prostu najchętniej to bym wymyślała z pięć głosów i po prostu kocham śpiewać harmonicznie, więc dla mnie to jest po prostu największa frajda, największa zabawa.
Jeszcze osobna kwestia. Mhm.
Ale, ale, ale myślę, że, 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 że tak, jakby to, żeby móc nabrać pewności siebie bardziej, że nie stoisz sam na scenie, tylko masz wsparcie, to, to jest chyba taka podstawowa rzecz.
Gotowi są na pierwszy swój koncert?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście. Po trzecim spotkaniu, słuchajcie, robimy koncert.
Są bardzo gotowi.
<laughs>
Jak zaśpiewają co najmniej tak jak dziś, to po prostu
To będzie czad. Super. Wszystko dzięki Tobie.
super będzie.
Dziękujemy Ci, Beatko, że jesteś z nami i zapraszamy Was, jeżeli macie ochotę śpiewać w harmonii.
W zespole rozrywkowym, nie patrz weselnym, tak, to, to tak, to, to bardzo zapraszamy serdecznie.
Dobrze. <laughs> A też tylko na koniec zapowiem Ci, zapytam się, bo niektórzy mnie pytają, dlaczego to nie jest chór? Czym jest zespół? Ja na przykład strasznie nie lubię słowa chór.
Znaczy chóry nam się kojarzą chyba z czymś takim bardziej klasycznym, że stoimy poważni, ubrani, odpowiednio, elegancko, że może jeszcze nutki, a, a my śpiewamy i, i właśnie, no chóry najczęściej są No tak, bo klasyczna, kla, śpiewając klasyczną emisją, to jest zupełnie inna bajka.
Właśnie. To jest zupełnie też inna, inna emisja, nie? Tak, tak.
Natomiast my tutaj śpiewamy właśnie rozrywkę w taki sposób, jak, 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 jakbyśmy chcieli sami to, tego słuchać, takich prostych, fajnych utworów.
Tak, tak.
Będzie pop, będzie funky, będzie trochę gospel, ale tak, i będzie Betty i Arki, tak, dokładnie.
Będzie Betty i będzie Arki. <laughs> No to teraz zobaczcie krótka przebitka z dzisiejszych zajęć, co tutaj się działo i, i mam nadzieję, że już niedługo zobaczycie nasz koncert. Też na białej strefie się pojawi w całości zarówno koncert zespołu, jak i naszych uczniów, którzy są u nas indywidualnie na zajęciach. Więc do zobaczenia wkrótce na naszym kanale. Pozdrów naszych widzów.
Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszamy do nas, do nas, do nas, do Czarno na Białych.
Zapraszamy serdecznie.
Pa, pa!
Tak jest. Dzięki Wam bardzo, że byliście. Mam nadzieję, że przebrnęliście przez ten odcinek i przez moje durne gadanie dzisiejsze na takim już totalnym zmęczeniu. No ale życie jest życiem. Powiedział, co wiedział. Nie zapomnijcie kliknąć w czarno-białe kółeczko i w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Subskrybujcie nasz kanał i komentujcie w ogóle, czy Wam się te filmy podobają, bo tak naprawdę czasami coś tam komentujecie, ja zdążę odpisać, ale tych komentarzy wciąż jest bardzo mało, więc ja będę się bardzo cieszył, jak trochę pogadamy też w komentarzach. Trzymajcie się i niech moc będzie z Wami. Do następnego poniedziałku. Pa!